Wymiana łożyska tylnego Fiat Bravo dwa. Najpierw ściągamy zacisk z jarzmem całym i będziemy odkręcać te śrubki od tarczy. Tarcza odkręcona, zacisk zdjąłem sobie cały z jarzmem. Zszedł ładnie. O. I teraz ściągamy tarczę, lekko się przypiekła, więc trzeba obstukać. Tarcza, tarcza zdjęta, teraz y, zbijamy ten dekielek. Pod dekielkiem mamy śrubę, w tym egzemplarzu akurat na trzydzieści dwa. Odkręcamy tą śrubę i łożysko powinno zejść ładnie. Śrubka odkręcona i zeszło ładnie. Nieraz się zapiecze ta część, ale w większości przypadków w tych Fiatach schodzi, schodzi ładnie. Dobra, zakładamy nowe, zakręcamy śrubę, składamy i, i gotowe. I łożysko wymienione.